Bóg nie pozwoli z siebie szydzić. Czeka na nasze nawrócenie, a nawrócić się to znaczy uwierzyć w Ewangelię, to znaczy zaufać Bogu całkowicie i ciągle do Niego powracać, nawracać się, to przemienić swoje serce, to robiąc głęboki rachunek sumienia, oczyścić swoje życie, to czynić pokutę. Mojżesz prosił Boga na górze Horeb, żeby mu objawił swoje imię. Imię, które Bóg objawił Mojżeszowi, brzmi zagadkowo: Jestem, który jestem, Jahwe. Jest ono zapowiedzią zbawczej przyszłości. Wypełniła się ona w Jezusie Chrystusie, którego imię hebrajskie znaczy Jahwe jest zbawieniem. W tym imieniu zawarta jest cała istota orędzia biblijnego i streszczenie naszej wiary. W obliczu przemijalności naszej i świata przypomina to imię nam, że Bóg jest tym, który sam w sobie posiada rację swojego istnienia, swojego trwania, swojej niezmienności. Jest tym, który jest, który był i który będzie. Tymczasem naród wybrany przez Boga tyle razy od Niego odchodził. Był mu niewierny. Bóg słowami psalmisty skarżył się na jego nieposłuszeństwo, lecz mój lud nie posłuchał mego głosu, Izrael nie był mi posłuszny. Naród wybrany nie uwierzył też Jezusowi, nie przyjął Go jako obiecanego Mesjasza, zlekceważył wszystkie znaki i cuda, jakich On dokonywał na ich oczach, odrzucił mesjańskie proroctwa, które Go tak przecież dokładnie zapowiadały i się w nim spełniły. I czeka wciąż i ciągle na swojego Mesjasza. Jakież to tragiczne. A my, czy tak naprawdę uwierzyliśmy w Ewangelię? Czy na serio przyjęliśmy Jezusa? Czy otworzyliśmy Mu na oścież drzwi naszych serc? Dlatego w tym czasie wielkopostnym, kiedy mamy przygotować się na spotkanie z Jezusem zmartwychwstałym, zastanówmy się, co powinniśmy w naszym życiu zmienić, co naprawić, żeby naprawdę uwierzyć w Ewangelię, żeby żyć Ewangelią na co dzień. A Ewangelia niesie z sobą rozwiązanie najbardziej zagmatwanych ludzkich problemów.
Święty Paweł Apostoł w dzisiejszym drugim czytaniu przypomniał Koryntianom cudowne przejście Izraelitów przez Morze Czerwone, mannę, wodę ze skały na pustyni w czasie ich wędrówki do ziemi obiecanej i mówił, że to wszystko jest zapowiedzią Chrystusa, nowego Mojżesza, zapowiedzią sakramentów Nowego Przymierza, z których nowy lud czerpie życie, Boże życie. Ale apostoł ostrzegał jednak, że ani chrzest, ani komunia święta nie gwarantują automatycznie zbawienia, tak jak uczestniczenie w największych wydarzeniach wyjścia z Egiptu wcale nie było gwarancją wybawienia dla wyprowadzonych z Egiptu. Wyjście z niewoli nie równało się przecież wejściu do ziemi obiecanej. Miłosierdzie Boże nie przekreśla wcale sprawiedliwości. Musimy to o tym pamiętać. Jeżeli bo człowiek mówi nie dobremu Bogu, wtedy Bóg, szanując naszą wolę, sprawia, że skazuje sam siebie na śmierć. W przyszłości możesz go wyciąć. To ostrzeżenie powinno budzić w nas strach. I bardzo dobrze. Bo lepiej, żeby człowiek nawrócił się do Boga chociażby ze strachu przed piekłem, niż miałby przegrać całą wieczność. Zbawcza działalność Boga w sakramentach wymaga od człowieka wiary, ale i życia według jej wymagań. Trzeba nam więc nie tylko wierzyć w Ewangelię, ale przede wszystkim według niej żyć. Sami jednak własnymi siłami tego nie dokonamy, tym bardziej, że dziś w Europie i niestety także w Polsce nie brakuje sił, które są nieprzychylne chrześcijańskiemu dziedzictwu, chrześcijańskiemu życiu. Chcą wytworzyć wbrew Bogu nowego człowieka, nowe prawo, nowe społeczeństwo. Powinniśmy się, właściwie musimy temu się przeciwstawić i świadczyć o Jezusie Chrystusie. W tej więc sytuacji musimy Bogu całkowicie zaufać, otworzyć się na Jego działanie, przyjąć z pokorą ojcowską, pomocną dłoń, pamiętając, że bez Boga ni do proga, jak mówili nasi dziadowie. Ponieważ jednak to zaufanie Bogu nigdy nie jest doskonałe, musimy się ciągle nawracać do Niego, wciąż na nowo, nieustannie. Każda niemal sytuacja życiowa jest wezwaniem, jest okazją do nawrócenia, tym bardziej, że świat dzisiaj niezwykle przyspieszył. Nawrócenia potrzebują wszyscy, potrzebują go zawsze. A nawrócenie, pamiętajmy, to ocalenie. Dlatego trzeba w nim widzieć nie ciężar, ale wielką szansę.
Nawróceniu patronuje dobry, cierpliwy Bóg, nasz najlepszy Ojciec. Wprawdzie pozostawia człowiekowi decyzję, nie łamie jego woli, ale jak nikt z ludzi potrafi cierpliwie czekać. I to nie tylko jeden rok, jak ten gospodarz z dzisiejszej przypowieści, który dał się uprosić ogrodnikowi, aby tego figowego drzewa jeszcze nie wycinał, ale czeka na nasze nawrócenie przez całe nasze życie. Cierpliwość Boga jest wielka, ale ma swój kres. Ma swój kres. Nie wolno nam zmarnować Bożej łaski. Kiedyś nasz czas się jednak skończy i co wtedy? Ostateczny rezultat naszego życia nie jest przesądzony. Istnieje ryzyko, że Bóg na końcu zobaczy figowiec bez owoców. Dlatego trzeba nam z wielką powagą przyjąć to ostrzeżenie dzisiejszej Ewangelii. Tomasz à Kempis w naśladowaniu Chrystusa przestrzega nas także jakże mocnymi słowami. Głupcze, jak możesz liczyć na długie życie ty, który możesz być tutaj, nie możesz być pewny tutaj nawet jednego dnia. Jak wielu śmierć zaskoczyła i niespodziewanie wyrwała ich z życia. Dlatego dalej ten autor prosi gorąco: gromadź bogactwa nieśmiertelne. Żyj tak, jakbyś był tylko przechodniem i gościem. Zachowaj serce wolne i uniesione ku Bogu, bo tutaj nie masz trwałego mieszkania. Moi drodzy, nie zawiedźmy więc cierpliwego Boga. Nie zmarnujmy szansy, jaką On nam daje, aby się opamiętać. Kiedy więc, jak nie teraz? Oto teraz czas upragniony. Oto teraz dzień zbawienia. Dopóki mamy jeszcze czas. Amen.